Przez trzysta sześćdziesiąt cztery dni w roku nad rynkiem w Lipnicy Murowanej góruje święty Szymon. Jednak jeden dzień w roku w Niedzielę Palmową musi uznać wyższość palm. W tym roku już po raz sześćdziesiąty pierwszy.
Ten konkurs jest nieprawdopodobny. Tyle pięknych palm, już nie wspomnę o tym, jak one są wysokie.
Kiedy osiem lat temu palma Zbigniewa Urbańskiego przekroczyła o cztery centymetry magiczną barierę trzydziestu sześciu metrów, wydawało się, że wyżej już się nie da. Jednak da się. W tym roku znów padł rekord wszechczasów – trzydzieści siedem metrów i siedemdziesiąt osiem centymetrów.
Po prostu szczęśliwy jestem i jeszcze nie dowierzam do końca, że się udało to zrobić.
To właśnie dzięki wyczynom twórców palm Lipnica Murowana w Niedzielę Palmową przeżywa prawdziwe oblężenie. Żeby zobaczyć palmy, ludzie przyjeżdżają tu z całej Polski.
Bardzo ciepłe wrażenie. Ja jestem z Wrocławia, czyli z Dolnego Śląska. Nie znam tych terenów, więc yy, bardzo mi się podoba.
Konkurs palm jest rozgrywany od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Każda musi być wykonana z naturalnych materiałów. Trzon to drewniany rdzeń obłożony witkami wikliny. Palma musi być postawiona siłą ludzkich mięśni, jedynie z pomocą lin i tyczek.
Piękna tradycja, którą należy pielęgnować i o którą należy dbać.
Co roku turystów przybywa, palmy pięknieją, rosną w górę, nie możemy się zatrzymać.
Pytanie o granicę wysokości palmy ciągle jest otwarte. Kolejny konkurs za rok.